Jeden, jakiś jeden fajny, konkretny, główny cel, główny, to jest kurwa to, co chcę. No przykład, nie wiem, żebyśmy może zrozumieli to, że na przykład no jak Grzesiu nasz bez nogi, to jestem przekonany, że jego celem kurwa głównym jest, ja pierdolę, jak miał szesnaście lat, to kurwa chodzić, chodzić, rehabilitacja, chodzić, cisnąć, żeby to wszystko poukładać, żeby być szczęśliwy, żeby kobietę poznać i tak dalej, i tak dalej, naprawić się, ale szukajmy takiego głównego, jednego rasowego celu, ambitnego, który doprowadzi do tego, że będzie nam się łatwiej trzeźwiało, będzie nam się łatwiej wychodziło z uzależnienia i będzie nam się o wiele łatwiej funkcjonowało. O to tutaj chodzi. Cele to motywacja nasza, a motywacja powoduje, że jesteśmy trzeźwi albo działamy, albo idziemy zaparte, a nawet jak nam się nie chce, to i tak to robimy. Jeżeli mamy dosyć, to i tak wychodzimy. Jeżeli ja bym nie miał, nie chciał tak naprawdę mieć fajną sylwetkę w wieku pięćdziesięciu lat, naprawdę, bo to jest mój cel, no to nawet jak mi się nie chce iść na siłownię, to ja bym powiedział, a bo mi się nie chce, ale ja wtedy myślę o tym daleko, kurde, ale ja chcę wyglądać, ten czas tyka, ten czas leci, po co ja mam siedzieć w domu, wychodzę, nawet jak mi się nie chce. I zobaczcie, to już działa w każdej rzeczy, w każdej rzeczy. Pojedziecie szli na, nie wiem, na plażę, zobaczycie kolesia z piwem, no, a bym się napił piwa, bo chcę się napić piwo, bo będzie super. Nie, bo chcę mieć fajną rodzinę. Kurde, chcę, żeby moja córka w, w końcu odzyskała swojego ojca.